Siemanko, z tej strony Michał.
I Mateusz z Wide Cars. Dawaj, teraz traf w tą dziurkę.
Mateusz, powiedz, czy to są te chwile grozy?
Ja się do dzisiaj nie mogę przyzwyczaić. Chłopaki jakby grali w jeden z dziesięciu. Na siebie! On jak zakopcił.
Papieża wybrali!
No i co, moi drodzy, jesteśmy już po rozładunku. Eee, udało nam się rozładować Mustanga, Explorera, Challengera i Edge'a i tam mamy jeszcze Yukona kawałek dalej. I co, opowiemy wam trochę o tych samochodach.
Co to jest za Mustang? Który rocznik, jaki silnik?
piętnasty rocznik, automat dwa trzy EcoBoost. Uderzony przodem, gdzieś tu po belce nam tu poleciało, błotnik się przesunął. Tak naprawdę naj, najważniejsze to, że podłużnice są całe. Pod maską nic złego się nie wydarzyło.
Widzę, że płyn w zbiorniczku jest, czyli chłodnice całe.
Tak, bo i nawet chłodnice będą całe. Eee, ktoś przeciął, nie wiem czy to było może na aukcji gdzieś, a może wariował prąd i ktoś chlasnął e, przewód minusowy. Więc może być, albo gdzieś tam wariował, po prostu chcieli.
Może być, że strażacy czy, czy coś po prostu.
Nie mieli akurat dziesiątki i wiesz. A że mieli nożyczki, oj, a że mieli nożyczki, to dziabnęli. E, zbiorniczek nawet e, płynu do spryskiwaczy jest cały. E, zawieszenie też będzie całe, bo kierownica elegancko chodzi. No tylko tak naprawdę błotnik się przesunął, drzwi delikatnie gdzieś tam po rancie. No maska do wyrzucenia, tak na dobrą sprawę i, i, i przodzik.
Można mu od razu przód od G T K wsadzić.
No to by było ładnie wyglądał, nie?
Tak, no bo tu warto też powiedzieć, że zajrzeć do środka, że jest to premiumka.
Do środka w sensie, do tak. Myślałem, że chodzi ci pod maskę.
Tak. Nie, nie, do środka.
<laughs> Proszę bardzo.
E, warto zaznaczyć, że jest to wersja premium na wentylowanych fotelach, na dużej nawigacji, na skórach w ogóle, więc bardzo przyjemnie.
Premium. Tak, to jest, to jest, to jest duży plus, bo to przynajmniej się fajniej podróżuje. No oczywiście brudny standardowo, kolanówka strzeliła, ale ciekawe, że kierowca nie strzelił.
A to cię, często, że tak powiem, w przypadku Mustangów, co? Że, że kolanówki strzelają, a, a te poduchy są, czy kierowcy, czy w desce są całe.
Zgadza się, no bo jak masz, jak masz, nie wiem, Audi czy B M W, to od razu jedno, drugie i razem z...
W Audi to wystarczy dotknąć, to jeszcze pasy z tyłu ściągnie.
<laughs> Tak, pasy i jeszcze kurtyna strzeli przy okazji, nie? No ale tak to powiem wam szczerze, bardzo fajny egzemplarz. E, nie, pam- nie pamiętam ile ma przebiegu, e, natomiast udało się go kupić trzy tysiące dziewięćset dolarów na aukcji, czyli pod dom coś w granicach trzydziestu czterech tysięcy złotych.
Za ile udało się go zakupić?
E, plus oczywiście naprawa i akcyza, pamiętajcie o tym.
Super. Ford Explorer i w nie byle jakiej wersji, bo w wersji S T czterysta koni. Tutaj warto powiedzieć, auto nie wygląda ładnie. Natomiast udowodnimy wam zaraz, że auto było kupione w świetnej cenie, a tak naprawdę jest bardziej rozebrane niż e, uszkodzone.
Dokładnie, dokładnie, bo powiem wam szczerze, na przykład jeśli chodzi o ten tył, To ja nie wiem, co autor miał na myśli i dlaczego oni to pozdejmowali. Być może dlatego tu jest delikatna wgniota, ale może dlatego, że po prostu chcieli na siłę oddać ten samochód na aukcję, nie? No bo tu mamy jakieś tam delikatne wgniecenie, które się wyciągnie, lampy montujemy.
A tu nawet można P D R-em podjechać, co nie?
Tak, oczywiście, bo to bez sensu, wiesz, yy, wymieniać czy lakierować ponownie, jak można P D R-em podjechać i zostanie w tym oryginalnym lakierze, nie?
Tak, ale wiesz co, tutaj jeszcze gdzieś po prostu poszedł po zawieszeniu, natomiast wydaje mi się, że oni po prostu chcieli, chcieli mu zrobić yy, całkę.
Tutaj nie ma listwy. Tak, chcieli go po prostu oddać na aukcję, no bo tak na dobrą sprawę, zobaczcie, e, dostało gdzieś po kole, gdzieś tam tą listwę wyrwało i tak naprawdę tyle. No może gdzieś tam rykoszetem jeszcze ten błotnik z tyłu, tak? Ale tutaj się...
Tak, ale przez to, że... Znaczy to, co najważniejsze, to oczywiście konstrukcyjnie jest cały, próg i progi jest, są całe, podłużnice są całe. Mm, jak już jesteśmy, przejdźmy do tej może ładniejszej strony.
<laughs> O, z lampę ma, wszystko jest git.
Tak, z tej strony wygląda dużo okazalej i jak na, z tej strony na niego patrzymy, to nie powiedziałbyś, że to auto kosztuje?
<laughs> My daliśmy na aukcji dziewięć i pół tysiąca dolarów, czyli wychodzi coś w granicach pięćdziesięciu siedmiu do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych pod dom.
Lekko ponad. Okej.
No ale mamy, mamy czterysta koni, trzylitrowe jednostce, tak? I mamy auto rodzinne, które no świetnie się spisuje, tak na dobrą sprawę. Środek jest, no brudny jest, no co będę mówił, jest bardzo brudny, ale ja do niego wsiądę.
Ale jest to, jest to S...
Ja już, ja już i tak się upieprzyłem w międzyczasie, więc...
Ale jest to S-Tech.
Ale jest to S-Tech na dużej nawigacji.
Jest duża nawigacja, jest naprawdę...
Fajnie wyposażony, więc mam,
No, bo ma, ma dużą nawigację, ma virtual. No i też yy, zajrzyjmy, bo widzę, że ma prąd.
mam
Zajrzyjmy do bagażnika, pokażmy te części, co przyjechały, bo to też jest dodatkowy atut, że to auto jest porozbierane.
na siłę rozebrane po prostu. Lusterko całe, razem z kamerami trzysta sześćdziesiąt, bo tego nie powiedziałem.
Tak.
Mamy jeden cały boczek, mamy lampę jedną, tylnią, cała,
Zobaczcie. Cała. Prawa. Cała.
elegancko. Już pięćset do przodu.
Oj, myślę, że mocniej.
Druga, to już będzie z półtora. <laughs>
<laughs> A pokaż tą przednią.
Oh. I zobaczcie, tak na dobrą sprawę, lampa jest do polerki.
Tak, oni ją poopisywali gdzieś.
Tu ją zrobili.
Tak.
E,
Tutaj ma jakąś mikroryskę, tu ma mikroryskę.
ale zobacz, pod palcami <laughs> schodzi. Także lampy całe, przednie, nawet uchwyty są niepołamane.
Znaczy, słuchajcie, zawsze jest tak, że jeżeli kupujesz się auto, które jest na zasadzie y, trochę puzli, zrób to sam, to zawsze ta cena jest naprawdę mega okazyjna.
Super.
Tak na dobrą sprawę trzeba będzie kupić jedną felgę, zawieszenie, zderzak przedni, tyle, tak?
I powiem wam szczerze, bardzo fajny zakup. Ja osobiście jeździłbym takim eksem. E, tym bardziej, że one są bardzo podatne na modyfikacje, bo samą mapą można zrobić tam już w granicach pięciuset koni, bez żadnej in-, większej ingerencji w silnik, a później to już wiadomo jest, jak jest. No i co? Kolejna perełka z U S A, Dodge Challenger V sześć.
To jest cztery na cztery.
cztery na cztery, dokładnie.
No właśnie.
To jest cztery na cztery, taka można powiedzieć dość rzadkość, nie?
Czyli G T A W D. Yy, można powiedzieć śmiało, że auto całoroczne.
<laughs>
Szkoda to tak na dobrą sprawę są tutaj błotniki drzwi, tak?
Tak, bo zderzak powinien być generalnie cały. Natomiast tutaj poszło gdzieś nam po drzwiach, po błotniku, po zawieszeniu. Chociaż to zawieszenie w miarę takie jest, ok. Eee, no i trzeba zobaczyć słupek, tak?
No na pewno będzie delikatnie do jakiegoś tam weryfikacji, pewnie na zawiasach delikatnie do pociągnięcia. Natomiast... Yy, dokładnie.
Nasz warsztat już się tym zajmie. <laughs> Cena zakupu. Tu też było całkiem przyjemnie, bo mieliśmy Challengera za kwotę pięć tysięcy dziewięćset dolarów. Wychodzi w granicach czterdziestu trzech tysięcy złotych pod dom.
Super.
dwudziesty rok, całoroczny. Czekaj, czekaj, ja muszę za... Przeskoczę.
Mati chyba nie wie, że... Mm, tam te drzwi się otwierają normalnie z drugiej strony, więc... No, później mu o tym powiem, albo dowie się podczas oglądania tego filmu. I...
Się wgramuliłem, a tu jest kuźwa tak gorąco.
Dobra, to jak już jesteś w środku, to możemy powiedzieć, że tak, jest to wersja szmatpak,
Szmatpak. Powiem ci, że mimo, że to jest szmatpak, to one są wbrew pozorom bardzo wygodne. Ma nagłośnienie Alpine'a, e, ma blind spoty, e, duży ekran nawigacji.
duży ekran nawigacji.
Powiem wam, że naprawdę taki przyjemny samochód. Robi robotę!
Haha.
<laughs> Mamy Edge'a w wersji S E L, S L. Rocznik dziewiętnasty, szkoda w tył. Tak naprawdę klapa jest cała, moi drodzy.
Widzę tutaj jedną wgniotkę dosłownie.
Gdzieś tutaj...
Tak, o jest, byłeś przy niej. No, dokładnie.
O, tutaj. No ale to to... Bądź, o, tu jest takie załamanie, to jest normalne, a tutaj delikatna wgniotka jest. Tak naprawdę dostała tylko belka. Ktoś mu wjechał tak jakby delikatnie pod tył i tam, nie wiem, czy będziecie, raczej nie będziecie widzieć, ale wanna bagażnika, która jest bardzo, bardzo delikatnie e, wklęśnięta, można powiedzieć. I to jest do wypłukania, tu się nic złego nie wydarzyło.
Tak, znaczy to też widać, jak się spojrzy od boku na to auto, że te szczelina między tylnym błotnikiem a drzwiami, one są równe z jednej i z drugiej strony, e, więc można...
Dokładnie. Tutaj, naj... powiedzmy od razu, będzie łatwiej naszym widzom sprawdzać sobie.
Tak.
Jak auto dostaje w tył, musimy sobie sprawdzać przede wszystkim te szczeliny, tak? Jeśli gdzieś przysiadła, szczególnie to takich przy dużych egzemplarzach jak Explorer, Yukon i tak dalej, to wtedy te drzwi nam się nie otworzą. A tu sami widzicie, że nie ma najmniejszego problemu, te szczeliny są równe i to samo z drugiej strony.
Tak, nie, nie jest to jakieś profesjonalne sprawdzenie oczywiście, natomiast wiecie, na aukcji, kiedy decydujemy się na licytację jakiegoś egzemplarza, taki szczegół, a rozwiewa wiele wątpliwości.
Oczywiście, że tak, to jest... Dokładnie. Wziąć sobie, poprzybliżać, posprawdzać. Tu wszystko jest elegancko, więc, więc fajnie.
No dobra, to takiego Edge'a, i to nie jest wersja S L, tylko Titanium, Mateuszku Kłamczuszku.
O kuźwa. Co, co mi się pomyliło? Albo, mnie, albo szukam sela teraz dla klienta.
A, <laughs> to, to jest wersja Titanium,
<laughs> Dokładnie, o.
więc nie wiem, bo nie wiem, czy zarejestrowałem, czy nie zarejestrowałem.
Nie powiedziałem.
A, jest blenda.
Jest blenda. Super. Super, że jest blend.
Zobacz, cała.
Niepołamana. Uchwyty są całe. Tu jest, tu jest delikatnie do polerki, ale to, to się ogarnie.
To po co? No,
Ale jest kamerka, wiesz, wszystko, wszystko tak jak być powinno, nie?
robota garażowa.
<laughs> Robota garażowa. Pod biurem możemy naprawić. O, lampki są jeszcze. Tego nie widziałem.
I też, i też są całe.
Super. No i znowu zaoszczędzone parę tysięcy.
Gdyby to były te zewnętrzne, to od razu do konwersji można by było wysłać. <laughs> sześć tysięcy dwieście dolarów na aukcji. To była Kalifornia, a więc tam wychodzi około czterdzieści pięć tysięcy złotych pod dom. W takim stanie jak stoi. <laughs> To jest...
Mały chłopczyk i jego duże samochody.
Tak, i duże zabawki.
Słuchajcie, Yukon, G M C Yukon w wersji X L, czyli przedłużanej. Jest to ośmioosobowy S U V z napędem cztery na cztery i V osiem pod maską. Czyli wszystko to, co być powinno, to ma.
Pamiętasz, Michał, jak on ma długość?
Oj, ponad, ponad pięć metrów.
Czekaj, ja sprawdzę. Na łokcie albo
Ponad, ponad pięć trzydzieści, coś takiego?
trzy, cztery, pięć z hakiem.
No pięć z hakiem. Ogromne auto, przeogromne, tak jak wspomniałem, ośmioosobowe. Dla mnie to jest w ogóle fenomen, bo nie ukrywajmy, że w warunkach europejskich siedmioosobowe suwy to już jest dużo. Tutaj mamy natomiast ośmioosobowego suwa.
Tak. Jezus Maria.
Słuchajcie, auto nie, całkiem niegroźnie uszkodzone przodem, ewidentnie nie zmieściło się między jakieś auta w korku.
Albo między słupki.
Albo między słupki, tak, bo ktoś źle, źle przekalkulował.
Dokładnie.
To dwa tysiące piętnasty rocznik, nie ma najmniejszego przebiegu, bo ma w okolicy dwustu tysięcy kilometrów.
O Jezu, a przy...
Natomiast bardzo ładnie serwisowany, niegroźna szkoda, co najważniejsze w przypadku aut na ramie jest prosta rama.
Człowiek on ma tak tyle miejsca tutaj, to żeby się ze trzy, cztery cylindry by jeszcze zmieścił.
<laughs> No tak, e, chyba jeszcze diesel był dostępny z tego, co mi wiadomo. Auto też wbrew pozorom kupione dość okazyjnie na aukcji nocnej. E, cztery i pół tysiąca dolarów, w granicach trzydziestu ośmiu tysięcy złotych pod dom takie egzemplarze. No i powiedzcie mi, czy nie jest to, czy nie jest to super cena, jak za ośmioosobowego suwa? No bo tak na dobrą sprawę konkurencją dlatego, jeżeli chodzi o ilość miejsc, jest Pacyfika.
Znaczy tak, no ale Pacyfika nie ma V osiem.
Dokładnie.
Powiem ci, że naprawdę kawał, kawał nagłośnienie Bose. Czy mogę odpalić?
Nie ma prądu, aż na tyle, żeby odpalił.
Jesteś pewien?
Tak.
Oszukałeś mnie. Ty, ale miejsca to tu jest od groma.
I właśnie o to mi chodziło, że byłem ciekaw, jak dużo jest miejsca.
Miejsca tu jest od groma, jest tu miejsce na zapalniczkę, ale przy tym ma jeszcze kawałek bagażnika.
Auto osiem osób, a zobaczcie, ile tu jeszcze jest miejsca. Oczywiście jest pakiet do holowania.
Tak. Możemy zapiąć przyczepę, łódkę, co chcemy i z całą gromadą śmigać na wakacje.
Bardzo fajne auto, mega rzadko spotykane u nas na rynku.
Szczególnie w X L-u, nie?
Tak, w X L-u, ale jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę większego suwa, to jest to idealne rozwiązanie.
Już mi się, coś mi się przykleiło do buta.
Dziękujemy za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek.
Jeśli chcecie zobaczyć kolejne nasze rozładunki, kolejne nasze zakupy, pamiętajcie, obserwujcie, subskrybujcie, e, no i zapraszamy w kolejny wtorek.
Dawajcie łapki w górę.
Trzymajcie się, hej!
Heja.